Jochu, cześć, siemanko, w tym odcinku pokażę jak zrobić sobie questa ukończ okrążenie na torze do wyścigu łodzi po początkowym odliczaniu. Także musimy udać się w to miejsce dokładnie, które macie zaznaczone na mapie. Jest ono tutaj, proszę spojrzeć, mamy dwie motorówki, tu jest jeszcze trzecia, jakby wam brakło. Także wystarczy, że tu wylądujemy, zabierzemy tą motorówkę. I co, nie wiem, musimy poczekać piętnaście sekund? Nie wiem, dobra. Chyba byśmy musieli poczekać te piętnaście sekund, ale to też typ do nas strzelał, także chcę tylko ten tor pokazać. Możliwe, że też to zaliczy, ale jakby tego nie jestem pewien. Także dla pewności poczekajcie te piętnaście sekund tam. Jeżeli na pewno chcecie, aby wam to zaliczyło to questa. Jeszcze nowe osoby mogą zostawić suba na tym kanale, jeżeli to nie robicie. My tutaj przejeżdżamy przez wszystkie okręgi. W momencie, ty chyba to paliwo w, w wódce się skończy, także nie będzie zbyt ciekawie. Tak, takie mam tutaj obawy co do tego. Okej, teraz to jest skok, ja pierdzielę. Coś, coś poszło nie tak ewidentnie tutaj. Ale quest powinien być skończony, jeżeli tutaj przejedziemy i... I tak jak myślałem, nie zaliczyło, ponieważ tutaj musimy poczekać chyba piętnaście sekund albo coś takiego. Teraz jest zielone światło, więc teoretycznie teraz możemy jechać i to powinno nam w tym momencie zaliczyć, ale ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Tak jest, jak widzicie, zalicza w tym momencie te okręgi, one się tak podświetlają, widzicie, musimy przez nie przejeżdżać. No i ja dziękuję za oglądanie, miłego dnia wam życzę, jakiś tutaj ziomeczek jeszcze do mnie nawala. Cześć!